Moje osiemdziesiąte piątolecie. Rozprawka filozoficzna. Czy Bóg istnieje? Kraków, dziewiętnastego kwiecień dwa tysiące piątego roku. Doktor inżynier Marek Gruszecki. Filozofia bytu. Kraków, dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Motyw zamku, część pierwsza. Dwie książki zatytułowane prawie tak samo, powstały w odległości czasowej trzech i pół wieku. Pierwsza, Zamek wewnętrzny, jest tekstem duchowym napisanym w tysiąc pięćset siedemdziesiątym siódmym roku przez święta Teresę z Ávila, jedną z największych mistyczek Kościoła. Druga, Zamek, to powieść napisana w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku przez Franza Kafkę, uznawanego za jednego z największych pisarzy współczesnych i najznakomitszych interpretatorów współczesnych niepokojów. Chcąc respektować chronologię, należałoby rozpocząć od święta Teresy i później przejść do Kafki, by w ten sposób ukazać rozwój albo raczej regres symbolizmu oraz odniesienia do życia ludzkiego prezentowanego przez oboje autorów. Zamek wewnętrzny święta Teresy, choć został napisany kilka wieków wcześniej, posiada nadal walor odpowiedzi wdzięcznej także dla współczesnego człowieka. Chodzi o odpowiedź, którą ponad trzysta lat przed Kafką święta dała osobiście, bazując na własnych doświadczeniach. Jej odpowiedź ujawnia paradoksalnie przyszłość, jaką Bóg obiecuje również współczesnemu człowiekowi, także najbardziej dalekiemu, najbardziej obcemu, a nawet najbardziej wrogiemu. Kafka natomiast reprezentuje pytanie człowieka, pełne niepokoju i drżenia, ale i przeczucia. Ale owo życie człowieka nowoczesnego i współczesnego jest takie, ponieważ zbyt wielu chrześcijan nie jest jeszcze zdecydowanych, by podjąć drogę wskazaną przez święta Teresę. Lub lepiej, droga już została przebyta przez wielką rzeszę świętych zatroskanych nie o to, by interpretować nowoczesność, ale o życie w czasie, w zaszczepieniu w wieczności. Święci, którzy tacy się już stali i pozostają z Chrystusem, są prawdziwie współcześni każdemu człowiekowi. Nowoczesność Kafki polega jedynie na tym, że dalej ujawnia dręczące cierpienia człowieka, który od setek lat stoi na zewnątrz zamku. Ta dziwna i zarazem pasjonująca relacja pomiędzy święta Teresą a Kafką nie jest tak przypadkowa, jakby się mogło wydawać na pierwszy rzut oka. Już sam fakt, że oboje wybrali ten sam symbol zamku, jest więcej niż czystym zbiegiem okoliczności. W dalszym wywodzie wskazane zostaną również inne podobieństwa i różnice.
U szczytu własnego doświadczenia Kafka opisuje swoją niezdolność do życia spowodowaną wszechmogącym Ojcem Ziemskim, który zabrał synowi wszelką przestrzeń życiową. Święta Teresa natomiast opowiada o spotkaniu z Ojcem Niebieskim, wszechmogącym i miłosiernym, który ma syna, jak on, boskiego i chce ubóstwić każdego syna ludzkiego, który jemu się zawierza. W końcu Kafka poczuje się przymuszony do rezygnacji z pragnienia małżeństwa, czując się jak dzika bestia niegodna najczystszej miłości. Motyw zamku, część druga. Opowieść Zamek Franza Kafki pozostała niedokończona również dlatego, że jest tylko parabolą życia, które nie umie znaleźć żadnego wypełnienia. Opowiedziana jest w nim historia K, urzędnika, który dotarł do wsi usytuowanej u stóp zamku, dokąd został oficjalnie wezwany, by objęć posadę geometrii. Ale do zamku nie może w żaden sposób wejść z powodu tysiącznych trudności i biurokratycznych przeszkód. Jego kontrakt jest prawomocny i nie może być rozwiązany, ale został zawarty w okresie, w którym zamek rzeczywiście potrzebował geometrii. Następnie wcześniejszą praktykę prac geometrycznych zarzucono na całe lata. Kiedy wreszcie ją przywrócono, on już nie był potrzebny. Ostatecznie wynik jest udręczeniem dla bohatera. K przynależy do zamku i musi być do dyspozycji, ale nie ma żadnego sposobu, by do niego wejść. Im bardziej się trudzi, chcąc do niego dotrzeć, tym bardziej zachowuje się jakoby niewłaściwie. I w ten sposób miejsce przeznaczenia K pozostaje w zawieszeniu. Odczytując dzieło Kafki, zdajemy sobie sprawę, że obnaża ono owo dręczące cierpienie człowieka, któremu ciągle się nie udaje spotkać przyjaciół i nauczycieli, którzy wzięliby na serio jego pragnienie wejścia do zamku. Również święta Teresa z Ávila, rozpoczynając Zamek wewnętrzny, opisuje nędzny stan człowieka spoza zamku. W opisie tragicznej kondycji człowieka święta Teresa nie jest mniej radykalna i zdecydowana od Kafki, ponieważ w jej dziele człowiek znajdujący się poza zamkiem, a więc wygnaniec, staje się coraz bardziej podobny do dzikich zwierząt. Ale święta jest zatroskana tym, by pouczyć go o możliwości, a nawet konieczności wejścia do zamku, o stopniowym przyozdabianiu i zamieszkaniu wszystkich mieszkań i nawet o dotarciu do komnaty królewskiej, gdzie jesteśmy serdecznie oczekiwani. Aktualność święta Teresy polega na tym, że jest ona w stanie zaofiarować, także dziś, prawdziwą przyjaźń i prawdziwe nauczanie niezbędne każdemu człowiekowi, zarówno by wejść do zamku, jak i by umieć go docenić i radować się jego niewyrażalnym pięknem. W odniesieniu do zjawiska wyobcowania istnieje pomiędzy obojgiem autorów istotna różnica. Według Teresy człowiek sam jest winien stanowi wyobcowania, w jakim się znajduje. Natomiast Kafka waha się pomiędzy stanowiskiem uznającym człowieka za ofiarę jakiegoś zamysłu prawie demonicznego, a uznaniem, że człowiek ma swój udział w osiągnięciu takiego stanu. U Kafki zamek zamieszkiwany przez sprawiedliwego, ale dalekiego Pana jest obcy człowiekowi. U świętej obcy człowiek jest wezwany do odkrycia prawdy, że to on sam jest szlachetnym i drogocennym zamkiem. Motyw zamku, część trzecia. Przyczyną takiego stanu rzeczy jest to, że człowiek stał się obcym i nieprzyjacielem dla siebie samego i szydercą wobec siebie. Człowiek sam się zabrudził i uczynił godnym pogardy. U Kafki, jeśli człowiek jest obarczony jakąś winą pierwotną, jest ona niezrozumiałym przekleństwem, które spadło na niego bez jego wiedzy. Znaczenie paraboli w zamku Kafki jest łatwe do zrozumienia, przynajmniej w jej podstawowych elementach. Jest to opis udręki skumulowanej w nowoczesnym człowieku, który czuje się wykorzeniony i we władaniu wydarzeń i sił dla niego niezrozumiałych. Człowiek jest wydziedziczony z własnej krainy, wyrwany z własnego domu i rzucony w świat, gdzie nikt na niego nie czeka. Dla Żyda Kafki życie jest niczym innym, jak tylko wciąż nienasyconym pragnieniem ziemi obiecanej, do której nigdy nie zdoła dotrzeć. U święta Teresy natomiast jasno zostaje wyrażona doktryna o grzechu pierworodnym i śmiertelnym, o zdradzie człowieka, przez którą zasłużył na wykluczenie ze świata Boga. Bardziej niż potępienie Boże takie wykluczenie to samo potępienie człowieka. W istocie polega ono na tym, że człowiek wyobcowuje się od Boga, wyobcowuje się od siebie samego. Bóg zgadza się nawet na pozostawanie w duszy grzesznika, choć nie może się z nią komunikować poprzez swoją łaskę. Bóg, o którym mówi święta Teresa, jest obecny w każdym człowieku jako osoba. Kiedy człowiek jest w stanie łaski, staje się pięknym i promieniującym mieszkaniem, a obecność Boga jest dla niego zasadą życia. Ale kiedy popełnia grzech ciężki i mu się poddaje, obecność osoby ulega zaciemnieniu, staje się źródłem posępnej nostalgii, niepokoju, a nawet i cierpienia. Dramatem jest grzech i kiedy człowiek go popełnia, zaciemnia zamek. Wyobcowany człowiek Kafki posiada pewną godność wyrażoną w wytrwałym poszukiwaniu dróg, bram i pośredników zamku, zaś człowiek święta Teresy przyzwyczajony jest do swojego nieszczęścia. Istnieją dusze tak schorowane i nawykłe do zajmowania się rzeczami zewnętrznymi, że nie są w stanie tego zaprzestać ani nie wydaje się, aby one były w stanie wejść wewnątrz siebie. I choć z natury jest tak bogata i ma możliwość przestawania wręcz z samym Bogiem, to one nie są w stanie tego podjąć. Nieszczęście człowieka polega na tym, że nie jest już świadomy takiej wspaniałości. Nie zna swojej prawdziwej wielkości, ponieważ nie wie, że jest zamieszkały przez Boga. Kiedy o nim myśli, czyni to z obojętnością. Najwyżej wierzy, że Bóg może zbliżyć się do swojego stworzenia, lub że stworzenie może w pewnych uprzywilejowanych chwilach wznieść się do Boga.
Zakończenie. Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, Rzekł przełożonemu synagogi: nie bój się, wierz tylko. Biblia M pięć trzydzieści sześć. Jeszcze będzie pięknie. Mimo wszystko, tylko załóż wygodne buty, bo masz do przejścia całe życie. Jan Paweł drugi. Matematyka w przyrodzie.